Witam na Speed Dating. Dobry wieczór wszystkim. Dziękuję za przyjście.
Cześć. Jestem Kate.
A ja Michael. Jack.
Cześć, Jack. Uwielbiam towarzystwo. Lubię być wśród ludzi.
Lubię piłkę. Kibicuję.
Jogging i yoga?
Przybiegłaś tu?
Nie, przyjechałam rowerem.
A, okej. Jak masz taką pracę, że ciągle siedzisz, musisz być aktywny.
Nie wiem, co jest ze mną nie tak. Dlaczego nie potrafię się z kimś związać? Mieć chłopaka. Dzięki za spotkanie. Będziemy w kontakcie. <laughs> Dziwnie się czuję, gdy ktoś ma taki zapach.
Niesamowite, że ona sama nie czuła tego zapachu. Za żadne skarby bym jej nie powiedział.
Dla mnie liczy się pierwsze wrażenie.